Your time is up.
Cześć wszystkim, dzisiaj pokażę wam sposób, jak korzystać z programu Freemake Video Converter. Na początek wchodzimy w stronę taką, link będzie w opisie do filmiku. I mamy tutaj dużo różnych opcji. W to się nie zagłębiamy, to jest jakieś bla bla bla, co to mam, jakie możliwości. Jak ktoś chce, to sobie może to poczytać. My klikamy download, pobierze nam się setup, po prostu instalujemy i odpalamy. Tutaj żadnej filozofii wielkiej nie ma, znaczy każdy rzecz potrafi. Kiedy się zainstalujemy, przenosimy do, się do takiego okienka. Tutaj jak widzicie, wziąłem sobie install A D Carry Maokai. Pomocą prostej metody wszedłem tutaj, skopiowałem link i paste U R L. Dzięki temu możemy e, tak wszystkie filmy, jakie chcemy, możemy też tutaj dodać swoje, żeby je skompresować. Zależy, jak to chce. Tutaj sobie tę piosenkę przerobimy do e, M P trzy. E, znaczy najpierw pokażę wam M P cztery. Możemy tutaj zrobić sobie coś takiego, co się nazywa custom. Tutaj mamy dużo możliwości od takiej rozdzielczości na komórki, aż po Full H D lub e, takie samo jak źródło. To wszystko jest w kodeku obsługiwanym przez YouTube'a, więc nieźle. Możemy sobie wybrać nazwę, rozmiar, kodek, e, klatki na sekundę, bitrate'a, custom albo auto. E, no, dużo opcji, co prawda nie jest dużo, ale zawsze. Wybieramy sobie też lokalizację, gdzie to ma trafić, przybliżoną wagę, ile to będzie ważyło po skompresowaniu. Tym się nie przejmujcie, to yy, naprawdę nie waży dużo, bo to jest tylko przybliżone. To z reguły waży około pięćdziesiąt sześćdziesiąt mega mniej, więc yy, znaczy tak, gdybym sobie to chciał skonwertować, no to dam ten magiczny przycisk convert. Ale tak, weźmy sobie piosenkę, której jeszcze nie mam. Yy, to się nazywa bodajże Barons Gone. I zrobimy z nią to samo. To są wszystko piosenki Instalocka, więc kontrol C, paste U R L. Możemy dać video, audio, D V D, foto. W ogóle ten program obsługuje bardzo dużo formatów, tak jak tutaj widzicie, Androidy, co, dla Nokii, dla Blu-raya, dla YouTube'a. No, tego sobie więc usuniemy. A to yy, pokazałem wam, co można robić, żeby to do M P cztery wziąć, teraz M P trzy. Bierzemy sobie kilobajty per sekundę, polecam trzysta dwadzieścia, bo to i tak właściwie nic nie waży. Można też jakieś tutaj custom opcje, chociaż nie ogarniam po co, skoro to i tak właściwie nic nie waży. No i wybieramy sobie po prostu naszą lokalizację tego pliku. Ja sobie to wezmę na pulpit. I można też wziąć taką opcję jak export to iTunes, jak to chcę.
Klikamy Convert i, i teraz czekamy, bo to nam to właściwie błyskawicznie nam to program pobierze. Z tych stu pięćdziesięciu mega nie trzeba wtedy pobierać, załóżmy, z jakiejś tam strony. To jest, ja, ja tego sposobu częściej używam wszystko. Możemy też włączyć taką opcję, jaką jest Shutdown P C after the process is complete, czyli że sobie bierzemy jakąś listę piosenek e, i wrzucamy na noc, żeby nam się e, skompresował do i zmienił format na M P trzy. Klikamy to i w nocy nam się to po prostu wyłączy. Po zakończeniu. Tutaj się teraz konwertuje. Widzicie, to już się właściwie zrobiło. E, Dodatkowo możemy też tutaj wrzucić swój film, wziąć go do M P cztery, zmi-, e, zmienić trochę ustawienia, no i po prostu skompresować. Tutaj można też e, wypalać sobie na płyty, dużo rzeczy tutaj można robić. Również z automatycznym przesyłaniem YouTube'a, chociaż z tym są małe problemy obecnie. Możemy też włączyć Show in Folder. Install Barons Gone. Tak więc, jak widzicie, program jest bardzo fajny, bardzo przydatny. Ja w nim sam kompresuję wszystkie filmy. Jestem z niego naprawdę zadowolony, korzystam z niego. Jest całkowicie darmowy, więc nie pobieram od was żadnych opłat za to, że będziecie go używać. Mam nadzieję, że poradnik wam się spodobał. Do zobaczenia. Cześć.